Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.
Dzień dobry, Maciej Noskowicz, witam gorąco i serdecznie w rozmowie na dziewięćdziesiąt sześć F M w Index T V i oczywiście w naszych mediach społecznościowych. Dzisiaj Państwa i moim gościem Marcin Pabierowski, prezydent Zielonej Góry. Witam Pana serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Witamy i yy, pytamy o winobranie, bo trudno, żebyśmy o winobranie nie pytali, skoro jutro już właściwie ono się zaczyna. Przygotowania idą pełną parą, widać, słychać i czuć właściwie, jeżeli się wyjdzie na deptak.
Tak.
Winobraniowy klimat już jest. Z punktu widzenia włodarza miasta, jak to winobranie wygląda, jeżeli chodzi o organizację i o klimat także.
Tak, no jest to olbrzymie wyzwanie, olbrzymia odpowiedzialność dla mnie osobiście. To jest tak naprawdę, jak pan powiedział, debiut dla mnie poprowadzenie tego święta miasta. Trochę zmian udało się już wprowadzić na początku, czyli zaproszenie większej ilości winiarzy, stoisk winiarskich, ta ekspozycja kultury, trunku, tej tradycji, historii musi być większa. Udało mi się nawiązać szerszą współpracę z Fundacją Tłocznia, między innymi tam z panem Szymonem Płóciennikiem. Tam jest chyba szesnaście spacerów, które opisują architekturę, tworzenie wina, kulturę spożywania tego trunku, wielka wiedza o winiarstwie, spacery nocne są nowością, pewien klimat, lampy takie, takie jakby kolejowe, takie one będą nadawały takiego, takiej, takiej tajemniczości tym spacerom w tych podziemiach naszych, to więc to jest jakby takim elementem dopełnienia tego winobrania, bo ja naprawdę chcę się skoncentrować na winiarstwie w szerokim aspekcie. Trunek jest końcowym elementem całego święta. Tak naprawdę ważna jest kultura, śpiew, tradycja, uprawa winorośli i tak naprawdę historia miasta, czyli nawet zabudowa śródmieścia, przede wszystkim konstrukcje kamienic, podziemia, to wszystko było związane z tą sztuką winiarstwa.
Winiarstwo właściwie jest eksponowane i akcentowane przez Pana, ale również nie ukrywajmy, także przez poprzednie władze. Czy w związku z tym to wino będzie jeszcze mocniej, tak jak Pan sugeruje, i winiarze eksponowani, to ma być jeszcze taki mocniejszy akcent niż do tej pory w takim razie?
Tak. Już jest mocniejszy akcent z uwagi na to, że między innymi też przewiduje stworzenie stanowiska architekta do spraw zieleni oraz eksperta do spraw winiarstwa, bo to w przyszłości chcę, żeby to winobranie było takim początkiem szerszej współpracy. Mamy już pewną osobę do współpracy, żeby winorośla nasadzać w Zielonej Górze, podkreślać charakterystykę tego regionu, a tak jak powiedziałem, z Fundacją Tłocznia jest oznakowany już szlak winiarski. To też przelejemy te doświadczenia na ten festiwal Piwnic i Winnic, który będzie się odbywał w czerwcu w mieście. Dzisiaj jest takie, jutro jest takie preludium nowej jakości tradycji winiarskiej. Nie? Chcę też wprowadzać produkt regionalny w święto wina. Uda mi się to zrealizować w czerwcu jako konsumpcja, jako, jako tradycja, ale tak naprawdę ta sztuka winiarstwa i historia miasta pod tym kątem musi być eksponowana znacznie mocniej, jaśniej. To musi wybrzmieć.
Czyli winiarstwo nie tylko podczas winobrania, tak rozumiem teraz pana, tak?
Tak, oczywiście to, to ten festiwal otwartych piwnic i winnic, który będzie w czerwcu, to jako święto miejskie, będzie miał swoją charakterystykę, nie chcę jeszcze wszystkiego zdradzać, nową formę i ukaże jeszcze więcej historii miasta w kontekście winiarstwa.
Tak. Z takiego ludzkiego punktu widzenia to jest tak, że telefon dzwoni cały czas i są cały czas takie ustalenia komunikacyjne, organizacyjne, czy bardziej jest to jednak rozrzucone przy, poprzez ludzi, z którymi pan współpracuje, zarówno jeżeli chodzi o wiceprezydentów, jak i szefów poszczególnych spółek? Jak to od kuchni wygląda?
Tak naprawdę przed chwilą wyszedłem z tego spotkania organizacyjnego. No tutaj jest pan dyrektor Czechowski, dyrektor teatru, pani dyrektor Miedzińska, Z O K oraz wiele osób eksperckich, które to święto dopełniają, wypełniają to pracą. To jest tak naprawdę koordynacja prac spółek miejskich, bo tu Z G K jakby jest głównie dociążona podczas winobrania. Widzimy, obserwuję przede wszystkim, chodzi o czystość w mieście, na to zwróciłem uwagę. Nowy prezes, pan Mirosław Gruszecki, bardzo mocno w, ten, w, to, w tą tematykę się zaangażował. To przede wszystkim projekt Czyste Osiedla, czyli usuwanie tych za, um, pozarastanych chodników. Chcemy wprowadzać, kupiliśmy nowy sprzęt, chcemy, chcemy zabrać osiedla, a dzisiaj już te pasy drogowe, ronda są dopieszczane, nowe oznakowanie winobrania, czyli przede wszystkim flagą Zielonej Góry, bo to jest święto miasta i już widzę, że te setki flag zawisły w mieście Zielona Góra. Musimy zaakcentować naszą tożsamość. Spodziewamy się dużej ilości turystów, gości, bo pogoda zapowiada się naprawdę piękna.
Obawy są jakieś, albo taki ludzki stres, albo obawy, że coś, mówiąc bardzo kolokwialnie, nie wyjdzie, czy raczej to wszystko ma iść swoim torem?
No, ja też te osoby znam, które uczestniczą i organizują, współorganizują ze mną to święto. Przede wszystkim, przede wszystkim bezpieczeństwo. Tutaj koordynacja z zarządzaniem kryzysowym, kwestia monitoringu. Ostatnio monitoring spisał się na pięć, bo udało się zatrzymać tego podpalacza. Zwołałem dwa dni temu sztab kryzysowy w obecności komendanta policji, komendanta straży i dyrektora Departamentu Zarządzania Kryzysowego. Dzięki monitoringowi miejskiemu udało się w dość szybki sposób tego podejrzanego zatrzymać. Tam są czynności procesowe, trwają. To więc jakby ten test był wykonany i na to stawiam bardzo mocno. Dlatego jesteśmy teraz w kontakcie, jeśli chodzi z policją, przede wszystkim dodatkowe patrole będą na ulicach miasta. To więc na tym, na bezpieczeństwie przede wszystkim dzisiaj koncentruję swoją uwagę.
A ostatecznie ile to winobranie będzie kosztować?
To znaczy, no ten bilans podsumujemy już po. Te, tak naprawdę w mojej ocenie najważniejsze, żeby zielonogórzanie odczuli winobranie bardzo pozytywnie i dobrze. Na tym mi zależało. Te gwiazdy, które udało się sprowadzić do miasta Zielona Góra, tutaj mówię o Kulcie czy Agnieszce Chylińskiej, są taką kwintesencją i widać, że odbiór jest bardzo pozytywny, bardzo, bardzo no, ludzie się zainteresowali tymi wykonawcami. Rozpoczynamy oczywiście koncertem Filharmonii Zielonogórskiej jutro o, o dwudziestej, kiedy przekażę klucze Bachusowi. To więc myślę, że gwiazdy odpowiadają na potrzeby naprawdę wielu zielonogórzan. Jest Urszula, ale ta mała scena, na której mamy wiele osób i wiele młodych ludzi z Zielonej Góry, którzy mogą um, pokazać swój talent i to będę chciał poszerzać przede wszystkim w przyszłości, um, angażując się w WOŚP, bo już o tym już myślę, oraz tak jak mówiłem, święto otwartych piwnic i winnic w czerwcu.
Marcin Pabierowski jest naszym gościem, prezydent Zielonej Góry. Stawiamy kropkę, ale tylko na antenie, bo w dalszym ciągu rozmawiamy w Index T V i oczywiście w mediach społecznościowych. Panie prezydencie, nie tylko winobraniem pewnie żyje mieszkaniec naszego miasta. Amfiteatr i temat związany z zadaszeniem. Dwa dni temu konferencja prasowa, podczas której pan przedstawił wizualizację związaną z zadaszeniem amfiteatru i możliwość głosowania przez mieszkańców Zielonej Góry. Czy to jest dla pana taki ważny, a może i najważniejszy punkt polityczny, jeżeli chodzi o amfiteatr, żeby on został zmodernizowany, bo bardzo dużo się przecież mówiło i w debacie publicznej, i jeszcze w, podczas kampanii prezydenckiej. Dziś mam takie poczucie, że ten amfiteatr no być musi po prostu z pana perspektywy.
Tak.
Tak to wygląda?
Być musi, to jest olbrzymie zobowiązanie. To jest też obietnica, którą złożyłem mieszkańcom miasta Zielona Góra podczas kampanii wyborczej. To też jest długa walka, bo tak historycznie podczas tej konferencji e, pamięcią wstecz sięgnąłem, to był dwa tysiące osiemnasty rok, kiedy organizowałem jako młody radny konferencję ze stowarzyszeniami, ze społecznikami, aby amfiteatr obronić, aby go nie dewastować, go nie burzyć, żeby mógł być eksploatowany, rozwijany. Udało mi się kiedyś nawet zrobić zapis w gminnym programie rewitalizacji, aby zrobić yy, zadaszenie. Niestety poprzednie władze tego nie realizowały. Serce mnie bolało, jak jest włączone z użytkowania, jak pęka, jak jest po prostu degradowany poprzez warunki atmosferyczne, poprzez brak troski. Dzisiaj na szczęście y, usiedliśmy mocno do pracy już w maju, dlatego pod koniec sierpnia były dwie gotowe koncepcje. One są spójne, one są zaprojektowane dla miasta Zielona Góra. To jest też, amfiteatr ma swój charakter, jeśli chodzi o położenie, przecież to jest wzgórze, to też te konstrukcje dachów, te wizualizacje muszą być dopasowane do, do warunków terenowych. Amfiteatr musi zapraszać zieleń do siebie, musi być otwarty, musi być, dobrze się asymilować z otoczeniem wzgórz piastowskich. To więc te dwa projekty, pierwszy ten projekt takiej markizy jest bardzo wyjątkowy, jedyny w Polsce.
zaprojektowany przez konstruktorów dla miasta Zielona Góra. Konstrukcja, rozpiętość przede wszystkim, ta forma przestrzenna, ta lekkość tej markizy. Oczywiście mamy przy, przepiękne antresole, pięćset metrów kwadratowych. Chcę podkreślić, że amfiteatr ma wszystkie warunki, jeśli chodzi o organizowanie imprez otwartych, czyli w skarpie będą umieszczone toalety, pomieszczenia techniczne, salka konferencyjna. Będzie można zrobić malutkie imprezy plenerowe właśnie na tej antresoli otwartej w stronę Piast Polany. Drugi projekt to jest taki projekt takiej jakby kopuły, która składa się z takich bąbelków. Też bardzo fajna, ciekawa rzecz, troszeczkę nawiązująca już do, do, do dachu między innymi w Szczecinie, ale różniąca się, to nie ma, nie ma takiego wsparcia w postaci takiego profilu wielkiego nad tym. To jest inna zupełnie konstrukcja, która jest taka jakby się rozlewająca w ten amfiteatr, przykrywająca istniejącą część. To więc również projekt piękny, wsparty na takich konstrukcjach stalowych, architektonicznych, podkreślających lekkość tej konstrukcji. To więc mam nadzieję, że zielonogórzanie aktywnie i widzę, uczestniczą w tej ankiecie, bo za pomocą ankiety
A któryś jest projekt teraz ma więcej głosów, czy, czy, czy pan nie wie po prostu, jak to wygląda, czy nie?
na razie nie chcę zdradzać, jest naprawdę dynamika olbrzymia, bo Biuro Partycypacji Społecznej prowadzi te konsultacje. Na stronie Konsultacje Zielona Góra można cały czas oddawać głosy, którą koncepcję wybrać. Ja też chciałem zrobić to w formie otwartej, transparentnej. Chcę z mieszkańcami uzgodnić koncepcję zagospodarowania amfiteatru. Chcę, żeby mieszkańcy wybrali ten dach. Przedstawiłem to, co z mojej strony było wymagane, spójne koncepcje, szacunkową wycenę tego projektu, to jest około czterdziestu milionów.
A skąd weźmiecie pieniądze?
Między innymi fundusze zewnętrzne, europejskie, nie będę mówił tu dokładnie z której osi, z której, z której
Ale już macie jakąś deklarację, czy dopiero będziecie szukać?
Szukamy, bo ja też musiałem zmienić strategię miasta. Poprzednia władza miała inne priorytety, mieszkańcy wskazali w wyborach inne priorytety i to, to o tym dyskutujemy. Mamy spotkanie między innymi z marszałkiem województwa lubuskiego Marcinem Jabłońskim, już wielokrotnie się spotykałem z ekspertami. Również musiałem przeprogramować pracę departamentów unijnych w mieście Zielona Góra, żeby strategię miasta zmieniać, pozyskiwać pieniądze celowo właśnie na te inwestycje, między innymi jak amfiteatr. To więc tutaj prace trwają, ale muszę być przygotowany, miasto musi być przygotowane, dlatego ta dynamika, ten, ten szybki okres konsultacji, aby móc ten amfiteatr mieszkańcom zrealizować. To marzenie miasta festiwalowego. Ja też mam parę pomysłów z ekspertami, aby organizować tam wielkie wydarzenia kulturalne, czy zapraszać miasta partnerskie, dzielić się tą kulturą, żeby Zielona Góra była widoczna, Zielona Góra była wyjątkowa, bo jest miastem wyjątkowym i jest miastem festiwalowym i amfiteatr jest dopełnieniem tego, tej stylistyki miasta.
Mówimy o zadaszeniu, natomiast nie ucieknie temat y, chyba trybun, prawda? Bo, bo mówimy o remoncie, modernizacji obiektu, ale no, wymaga on jednak większych nakładów niż te czterdzieści milionów przecież, prawda?
To jest, to jest kompletna, na razie szacunkowa wycena, bo dopiero na podstawie po wyborze przez mieszkańców koncepcji zadaszenia będziemy robili te projekty wykonawcze już oraz kosztorysy inwestorskie pod ten poszczególny projekt, ale te szacunki, bo ja też yy, zrobiłem taki szeroki zespół e, ekspertów, żeby zaprojektować te zadaszenia.
Mhm.
Tam między byli konserwator zabytku, byli ludzie z S A R P u, czyli Stowarzyszenia Architektów Rzeczpospolitej, byli eksperci z Urzędu Miasta od inwestycji, to więc to gremium było szerokie, to nie było, to, to nie było jakieś skostniałe i takie ukierunkowane na jakąś tam, na jakiś, to, to, to musiało być szeroko skonsultowane. To więc mamy ten szacunek, te koszty my, ogarnięte, tak powiem, a te szczegóły powstaną i wykują się dopiero w projekcie wykonawczym w P F U, które będzie przygotowane. To więc y, mamy ten harmonogram, bo też zaleciłem opracowanie harmonogramów na tą kadencję, na realizację tych priorytetowych inwestycji, to więc to musi być bardzo spójne i bardzo profesjonalnie wykonywane.
Amfiteatr przed nami, natomiast jedna z inwestycji jeszcze za poprzedniej władzy, która jest zrealizowana i z której mieszkańcy korzystają, to H dwa Ochla. Kończy się powoli lato, chociaż cały czas ta temperatura bardzo letnia, sięgająca trzydziestu stopni. Jak pan dzisiaj z perspektywy kilku miesięcy patrzy na to kąpielisko? Ono spełniło swoje zadanie? Czy trzeba coś zmienić? Jeżeli tak, to co? Czy, czy, czy miasto jest zadowolone z tego, że mieszkańcy tam spędzają czas? Jak to z pana perspektywy wygląda?
Dla mnie najważniejsze, żeby mieszkańcy byli zadowoleni, ta, dlatego podjąłem te działania, aby te pieniądze w budżecie wygospodarować, aby je uruchomić, aby zapewnić bezpieczne funkcjonowanie tego obiektu, obsługa, ratownicy, eksploatacja, czyszczenie, te wszystkie koszty wcześniej nie były ujęte, nie było takiej tej prognozy funkcjonalnej. To się udało zrobić i to funkcjonuje. Odbiór jest dobry, uzupełniamy o pewne elementy, czyli namioty, aby ludzie wygodnie czekali w kolejkach, nie na słońcu. Wprowadzamy kurtyny wodne przy oczekiwaniu na wejście. To więc dla mnie chodziło, żeby obiekt był funkcjonalny, bezpieczny i to wszystko się odbywa naprawdę w sposób dobry. Parking, szlaban, kwestia przystanku autobusowego, lokalizacji stacji roweru miejskiego, bo mieszkańcy o to wnosili, to więc udało mi się tą stację tam wprowadzić, to więc to, to jest realizowane. Zobaczymy na końcu sezonu, podsumujemy z Mosirem, wyciągniemy wnioski na przyszłość. Myślę już o kolejnych inwestycjach w bliskiej lokalizacji Ochli, czyli lodowisko, wrotkarnia, ten projekt.
Czy coś się może wydarzyć właśnie poza tym okresem letnim w kontekście lodowiska i wrotkarni?
Tak, tutaj um, odpowiednie departamenty w Urzędzie Miasta analizują tą inwestycję.
funkcjonalnie oraz kosztowo. Szukamy programów unijnych, środków centralnych, aby móc tą inwestycję zrealizować, aby w okresie jesiennym i zimowym mieszkańcy mogli nadal tą część rekreacyjną miasta użytkować. To więc tutaj te projekty są w tym momencie analizowane. W najbliższym czasie przedstawimy założenia inwestycyjne w tej części miasta.
Wykorzystując oczywiście obecność pana w naszym studiu, jeszcze o kilka tematów chciałem zapytać o schronisko dla bezdomnych zwierząt, bo były bardzo duże wątpliwości, jeżeli chodzi o wykonanie tych, tych klatek. Kilka tygodni temu też na ten temat tutaj z panem i zdaje się, że z wiceprezydentem Tonderem o tym rozmawialiśmy. Co na ten moment, jeżeli chodzi o schronisko?
Tak naprawdę przygotowujemy się do wyboru nowego operatora, nowej formuły zarządzania schroniskiem. Ja powiem szczerze, <clears throat> nie jestem zadowolony z formy tej budowlanej, tej ostatecznej tego schroniska. Inne były założenia w koncepcjach, miały być tarasy zewnętrzne, otwarte. Zostały takie, trochę to tak brzydko wygląda, z takimi kratami, jak trochę nawiązuje to do jakichś budynków więziennych, no ale to taki obiekt zastałem. Moim obowiązkiem było doprowadzenie inwestycji do końca, oddanie jej do użytkowania. Ona teraz funkcjonuje. Następnie nie ma miejsca na zbudowanie kociarni, tam teren jest wokół prywatny, wewnątrz terenu tego schroniska, to więc tutaj musimy toczyć rozmowy z tym inwestorem, szukać rozwiązań, aby wypełnić potrzeby, jeśli chodzi o opiekę nad kotami, nad większą ilością boksów dla psów, bo potrzeby są większe. No więc projekt nie jest kompletny, ale muszę z nim walczyć, muszę to rozwinąć, muszę to dostosować do oczekiwań, które, które stoją przed miastem. Tak naprawdę wczoraj również e, udało mi się, tak już chcę mieszkańcom zaznaczyć, opiekę weterynaryjną, tą całodobową, e, zabezpieczyć dla miasta. Ze pewnym stowarzyszeniem uda, udało się nawiązać współpracę, e, dofinansować tą, tą ideę, której mieszkańcy oczekiwali, czyli opiekę dla zwierząt. E, ten gabinet weterynaryjny będzie w Zielonej Górze.
Czekamy zatem, bo to też bardzo ważna informacja. Na zakończenie chciałem pana zapytać o żużel, bo sezon żużlowy w wykonaniu Falubazu powoli się, no właściwie się zakończył, jeżeli chodzi o ligę, szóstym miejscem. Na antenie Radia Zielona Góra prezes Wojciech Domagała mówił kilka dni temu o tym, że liczył na to, że będzie jednak większa pomoc miasta i magistratu w kontekście finansów, rzecz jasna. Czy teraz, jak już jest po sezonie żużlowym, flagowy okręt w postaci drużyny zawodowej, czyli Falubazu, czy ten Falubaz spełnił zadanie z perspektywy miasta, czy może liczyć na wyższe pieniądze, wyższe środki, czy jeszcze nie ma takich dyskusji?
No, organizujemy cały czas konkursy na dofinansowanie sportu, no, dofinansowanie żużla, promocja przez sport. Ostatnio już kolejny konkurs został rozpisany, między innymi, między innymi mogą aplikować o to również sporty takie jak koszykówka czy piłka nożna. To więc jeśli chodzi o wsparcie tych działań sportowych, to one są realizowane przez miasto. No oczywiście chcieliśmy wynik wyższy, sam chodzę na mecze, to więc jestem ogromnym kibicem i myślę, że ta współpraca będzie dobra. Ona musi być prawdziwa, ona musi być wydyskutowana. Z mojej strony nie ma tutaj żadnych obiekcji, aby wspierać sporty. Wczoraj między innymi miałem spotkanie w innym kontekście, czyli z piłką nożną, czyli z klubami sportowymi prowadzonymi przez osoby indywidualne, które zrzeszają dzieci i młodzież. Szukamy nowych rozwiązań, jeśli chodzi o użytkowanie boisk, o utrzymanie tych obiektów, o dofinansowanie tej części sportu bardzo masowego, bardzo potrzebnego w mieście Zielona Góra. To z tego co wiem, to było pierwsze takie w historii spotkanie wszystkich szefów klubów sportowych, organizacji, wsparcia.
Ale ono dotyczyło organizacji tego, jak korzystać z obiektów sportowych?
Tak, oczywiście, organizacji. Jak były, były duże problemy, były napięcia, niektóre kluby nie były równo traktowane przez miasto.
Ale wcześniej też korzystali, czy nie? Czy, czy tu chodzi?
Ja chcę wypracować pewne rekomendacje, chcę, żeby wszyscy prezesi byli ze mną na miejscu, żeby zgłosili swoje uwagi. Z Departamentem Sportu wypracujemy rozwiązania, które pomogą funkcjonować w sposób transparentny i uczciwy, jeśli chodzi o dofinansowanie właśnie sportu, czy kwalifikowanego dzieci i młodzieży, czy sportu zawodowego. To więc wczoraj to historyczne spotkanie miało miejsce. Rekomendacje i pomysły są. To więc rozmawiamy teraz o dotacjach, o wsparciu, o współpracy z miastem.
Czekam na konkrety w takim razie. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Myślę, że w tygodniu też się spotkamy. Zapraszamy do naszego winobraniowego studia, które będzie umiejscowione w samym centrum miasta.
Tak, oczywiście.
Marcin Pabierowski, prezydent Zielonej Góry. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, do zobaczenia na Winobraniu.
Do zobaczenia i do usłyszenia tutaj również w rozmowie na dziewięćdziesiąt sześć F M w poniedziałek o dziewiątej trzydzieści. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.